Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Z racji, że mamy wczesną wiosnę, a w supermarketach pojawiają się cytrusy w bardzo dobrych cenach, postanowiliśmy, że zrobimy przepis na dżem pomarańczowy. My już robiliśmy kilka dżemów na naszym kanale, gdzie film możecie znaleźć u nas. I są naprawdę świetne, dlatego duże nadzieje pokładamy również i w tym dżemie. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to wygląda, zapraszam do oglądania.
Do przygotowania dżemu pomarańczowego będziemy potrzebowali w zasadzie czterech składników. Cztery duże niewoskowane pomarańcze jeden kilogram, pięćset gramów brązowego cukru, sześćset pięćdziesiąt gramów zwykłego cukru oraz sto mililitrów soku pomarańczowego. Czas przyrządzenia naszego przepisu to dziesięć minut, łączny czas godzina pięćdziesiąt pięć minut. Przepis oceniany jest jako łatwy i taki też się wydaje i wyjdzie nam z tego pięć słoików. Rozpoczynam gotowanie. Na początek muszę przygotować pięć słoików wyparzonych o pojemności trzysta pięćdziesiąt. Jak widzicie, my mamy pięć słoików o różnych pojemnościach, jedne większe, drugie mniejsze. Korzystamy z tego, co mamy, nic nie dokupujemy. Teraz do pojemnika miksującego wlewamy tysiąc pięćset gramów wody. Naciskam przycisk tara. Biorę naszą wodę i wlewam tysiąc pięćset gramów, czyli półtora litra. Woda wlana do pojemnika miksującego. Teraz nakładamy głęboki wkład do gotowania na parze. Zapinam wkład. Zdejmuję pokrywkę, bo zapewne będziemy tutaj coś wkładać. I teraz cztery pomarańcze musimy umyć i nieobrane włożyć do wkładu do gotowania na parze. Jeżeli chodzi o pomarańcze, jak widzicie, jedna większa, trzy pozostałe są nieco mniejsze. Akurat wyszedł nam równo kilogram z tych czterech pomarańczy. Ja pomarańcze już umyłam, także teraz przekładam do, do naszego wkładu. Pomarańcze we wkładzie. Tutaj mamy pusty ekran, pewnie coś miało być, ale nie ma tego. I gotujemy nasze pomarańcze na parze przez jedną godzinę sto dwadzieścia stopni. Ja nałożyłam pokrywkę wkładu do gotowania na parze. Możliwe, że to właśnie było w tym kroku. I startuję. I teraz czekamy godzinę. Zbliżamy się do końca naszego gotowania na parze. Godzina szybko minęła. Już lecą nam dosłownie ostatnie sekundy. Właśnie się zakończyło, gotowe. Idziemy dalej, a dalej mamy dodatkowe piętnaście minut gotowania na parze. Temperatura się nie zmienia, więc startujemy. Nasze ponowne gotowanie na parze właśnie dobiega końca, a my idziemy dalej. Teraz zdejmujemy zestaw do gotowania na parze, wodę wylewamy, a pomarańcze studzimy przez piętnaście minut.
Także teraz na początek ostrożnie otwieram. Zdejmuję zestaw do gotowania. Odstawiam na bok. Wodę, umy, wodę wyleję i za piętnaście minut, czyli za chwilę wracamy i robimy przepis dalej. Teraz nasze nieobrane pomarańcze musimy pokroić na ósemki, wyjąć ewentualne pestki, które mogą się w nich znajdować i włożyć do pojemnika miksującego. Pomarańcze już nieco przestygły, także biorę najpierw jedną. Ja sobie pozwolę odkroić te tutaj piętki, bo tutaj mamy zakończenie. To po prostu odłożę, a resztę pomarańczy będę kroiła na ósemki. Tutaj wspomogę się widelcem. Pomarańcza jest bardzo mięciutka. Ja już widzę, że na pewno w mojej pomarańczy nie ma pestek, więc mamy ten krok mniej. Kroję na ósemki. Zapraszam Was do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, na naszego Instagrama. Na Facebooku wymieniamy się wszyscy spostrzeżeniami, udzielamy sobie wzajemnie jakiś rad, a na Instagramie publikujemy nasze zdjęcia. Pierwsza pomarańcza pokrojona, wrzucam do pojemnika miksującego. I tak samo postępuję z pozostałymi trzema pomarańczami. Pomarańcze pokrojone na ósemki. Ja nie wiem, czy Wy kiedyś mieliście doświadczenie z pomarańczami ze skórką. Nas na początku ten przepis bardzo zastanawiał, że, że używamy właśnie pomarańczy razem ze skórką. No ale nic, zobaczymy, przekonamy się. Robimy tak samo pierwszy raz. Boimy się trochę, że nasz dżem będzie gorzki, ale mamy nadzieję, że ta duża ilość cukru to zniweluje. Idziemy teraz dalej. Teraz wszystko będziemy blendować, miksować. dziesięć sekund, obroty w prawo pięć. Uruchamiamy. Miksowanie zakończone. Teraz dodajemy pięćset gramów brązowego cukru. Tak wygląda na ten moment nasza jakby pulpa pomarańczowa. Dodaję brązowy cukier. Zastanawiająca jest tutaj w tym przepisie bardzo duża ilość cukru, ale przekonamy się. I teraz dodaję sześćset pięćdziesiąt gramów zwykłego białego cukru. Teraz wszystko mieszamy ze sobą. Obroty lewe trzy przez dwadzieścia sekund. Mieszanie zakończone. Teraz dodajemy sto gramów soku pomarańczowego. Jak dla mnie to niewiele tutaj się zadziało. Ja pozwolę sobie wszystko przemieszać łopatką, bo jak widzicie cukier na górze.
Żeby uniknąć później sytuacji, że coś nam się nie rozpuści, pozgarniam. I dodaję sto gramów soku pomarańczowego. I teraz wszystko gotujemy. Temperatura sto stopni, czas piętnaście minut, obroty lewe dwa. Nasze gotowanie z cukrem y, dobiega już powoli końca. Teraz sobie spróbujemy, jak smakuje nasz dżem. Zobaczymy, co w kolejnym kroku. Musimy teraz przeprowadzić próbę krzepnięcia. W razie potrzeby jeszcze chwilę pogotować. W przeciwnym razie pomijamy następny krok. Na początek otwieram, zdejmuję pokrywę. Na pewno już widzę, że się zmienił kolor. Tutaj mam łyżkę. No jak dla mnie ten dżem jest bardzo płynny. Możemy oczywiście sprawdzić. Wylewam i patrzę, jak nam to idzie. I o dziwo krzepnie. Także to był fałszywy alarm. Teraz jeszcze spróbuję, jak, jak, jak to smakowo wygląda. Co do samego komentarza, jak to smakuje, wstrzymamy się do końca i wtedy Wam powiemy. A teraz idziemy dalej, dżem krzepnie, czyli pomijam ten krok, to było sto stopni, sześć minut, obroty lewe dwa. Teraz gotowy dżem, jeszcze gorący, przelewamy do wyparzonych słoików. Odstawiam nasz talerzyk. Ja teraz przestawię sobie tutaj bliżej moje słoiki, podkręcam. I teraz dżem przelewamy w najprostszy sposób, czyli bezpośrednio z naszej misy, dlatego że dżem jest płynny. I zakręcamy. Do Was wrócimy, jak już całość dżemu przelejemy do słoików. Tak się prezentuje gotowy, skończony dżem przelany do słoików. My teraz czekamy około doby, aż stężeje i będzie taki idealny do jedzenia. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Smacznego!
Czas na krótkie podsumowanie naszego dżemu pomarańczowego. E, słuchajcie, to już jest nasz kolejny dżem e, wykonany w Lidlomixie. Był już dżem truskawkowy, który był absolutną petardą, był dżem z winogron, dżem z owoców lasu. Wszystkie były świetne. No o tym dżemie ewidentnie tego powiedzieć nie możemy. Pierwsze co, dżem jest potwornie, potwornie słodki. E, tak ogromna ilość cukru, jaka tutaj była użyta, e, no jest zdecydowanie przesłodzony. Może komuś będzie to smakowało, ale słuchajcie, nie to jest najgorsze.
Ogólnie cytrusy, czy to jest pomarańcza, czy cytryna, czy jakiś em, grejpfrut, mają to do siebie, że wszystkie te białe elementy, nawet chociażby podstawowa mandarynka, e, ma to do siebie, że skórka w tych e, owocach jest gorzka. My tutaj dorzuciliśmy tą skórkę ze wszystkim, tak było w przepisie. No i słuchajcie, ten dżem jest słodko-gorzki, nie nadaje się absolutnie do żadnego jedzenia. E, Nie wiem, jak to wykorzystać. Wydaje mi się, że jedyna słuszna droga tego dżemu to jest śmietnik i tyle, no bo nie da się tego wykorzystać. Jest zdecydowanie słodki, gorzki, po prostu jest niedobry. Co można zrobić, żeby ten dżem uratować? Wydaje mi się, że zdecydowanie obrać pomarańcze, obrać pomarańcze i pozbyć się tych wszystkich białych błonek, które są dookoła owoca, ponieważ one generują nam gorycz, oraz zdecydowanie mniej cukru. Wydaje mi się, że ten cukier, który był dodany, brązowy, by w zupełności wystarczył, ewentualnie do tego łyżeczka żelatyny, łyżeczka czegoś, co nam sprawi, że ten dżem się stężnieje. Jak widzicie, tak wygląda dżem w stu procentach wystudzony. Jest rzadki, no i on już raczej taki pozostanie. Nic tutaj się nie zmieni. Jak dla mnie bardzo duży zawód, nie polecam ogólnie tego dżemu, chyba że go przerobicie już typowo pod siebie, czyli o połowę mniej cukru, owoce obrane ze skórek i wtedy naprawdę byłby potencjał w tym dżemie. My spróbujemy sobie go jeszcze zrobić w właśnie takim wariancie, jak ja mówię, ponieważ taki, jaki jest przepisu wbudowanego, nie nadaje się praktycznie do jedzenia, jest po prostu do wyrzucenia. Szkoda było robić, szkoda było tracić czasu i szkoda było e, kupować produkty na ten dżem. Z mojej strony wszystkim tyle. No niestety nie wszystkie przepisy są idealne. No ten jest zdecydowanie top trzy najgorszych przepisów, jakie do tej pory zrobiliśmy. Ale zrobiliśmy, byliśmy ciekawi, jak to wygląda. Część ludzi zachwalała. No nie wiem, bo są gusta i gościki, nam ten przepis zupełnie nie, nie podszedł. Dajcie znać, czy wy go robiliście, czy coś modyfikowaliście. Może wam smakuje, może wy jakoś inaczej to zrobiliście i wam wyszedł dobry. W każdym bądź razie u nas totalna klapa, dżem nadaje się tylko i wyłącznie do wyrzucenia. Żeby nie przedłużać, widzimy się w kolejnych produkcjach. Trzymajcie się, hej!